Chciałbym pokazać w ostatnim filmiku dotyczącym szeregu logarytmicznego i jego zachowania się chaotycznego inny sposób obrazowania zachowania się tego szeregu, który opiera się na pokazywaniu dystrybucji, czy też histogramu tego szeregu logarytmicznego. Jak to zostało zrobione? Mianowicie oś, którą to zaznaczyłem jako oś R, ale to z powodów, które za chwilę wyjaśnię, ale wzór jest ten sam, a więc następna wartość R jest wytworzona przez wartość bezwzględną z logarytmu pierwotnej wartości R wymnożony przez stałą, którą w tym wypadku jest dwa przecinek siedemdziesiąt jeden, a więc układ znajduje się na granicy chaosu. Jeśli by było nieco większe, to wówczas chaos znika, pojawiają się atraktory. Zatem mamy tego typu wzór i żeby taki wykres uzyskać, to ja podzieliłem tę oś R od zera do piętnastu, co prawda, ale pokazałem tylko do dziewięciu, bo mamy tutaj najwyższą wartość wynoszącą tutaj no niecałe dziewięć, na tysiąc pięćset odcinków. I napisałem program, który mi zliczał, ile razy podczas stu tysięcy iteracji pojawi się dana wartość w tym odcinku jedna tysiąc pięćsetna tej, powiedzmy sobie, tej odległości od zera do piętnastu. I okazuje się, że zliczając w ten sposób otrzymuję wykres, który posiada tutaj maksimum przy wartości równej jeden. Ponieważ to nieco przypomina, ale nieco tylko, przypomina wykres radialnej gęstości elektronowej dla stanu podstawowego atomu wodoru z przyjęciem jednostek atomowych, gdzie też dla wartości A zero równej jeden, bo, bo tyle wynosi w jednostkach atomowych, mamy maksimum takiej funkcji no, cztery pi r kwadrat razy gęstość elektronowa. No to nasunęło mi myśl, żeby potraktować ten układ, powiedzmy sobie, w taki sposób, że jest to właśnie promień wodzący jakiegoś tam układu, który może by przypominał atom wodoru, i dołożyć do tego dwa kąty z sferycznego układu współrzędnych. I tak zrobiłem. Napisałem taki dość prosty programik w Small Basicu, który obrazuje właśnie pojawianie się tych punktów, a więc liczenie tego promienia, który tutaj w tym miejscu jest liczony, a następnie dodawanie kątów psi i theta i obrazowanie tego. Ja to zrobiłem na, na płaszczyźnie dwuwymiarowej, no i widać, że tworzą się tego typu punkty. Właściwie to, gdyby to potraktować no, prawidłowo, to ten punkt się pojawia i znika, ale ja tutaj sumowałem położenie tych punktów, żeby pokazać, że rzeczywiście mamy tutaj do czynienia z układem trójwymiarowym, to zastosowałem ten sam program, napisałem jeszcze w MATLABie, w języku MATLABa i dołożyłem tutaj po prostu możliwość wydruku trójwymiarowego. Uruchamiam ten program, dość szybko pojawia się, jak widać tutaj, wynik. Ja ten wynik, o, jak mi się to uda zrobić porządnie, pokażę, powiększę nieco okno. Ojej, zginęło mi tutaj, ale zaraz się pojawi prawidłowo. No i zobaczmy, że rzeczywiście obracając ten układ dostajemy taki obraz sumowanych punktów. No można potraktować to jak obraz, powiedzmy sobie, gęstości elektronowej stanu podstawowego atomu wodoru. No w każdym razie przypomina to taki właśnie obraz. Jednakże chciałem wrócić tutaj do tego rysunku i pokazać pewne podsumowanie tych wszystkich obliczeń. A więc dystrybucja radialna, no radialna dlatego, że przyjąłem to za promień i dodałem kąty, dla szeregu logarytmicznego przypomina funkcję radialnej gęstości elektronowej stanu podstawowego atomu wodoru. Jednak jest taka różnica, że gdybyśmy wzięli ten atom wodoru oparty na tym szeregu logarytmicznym, to co prawda mamy rozmytą gęstość elektronową, właściwie powinno tu się napisać tutaj w cudzysłowie, dlatego że nie jest to gęstość elektronowa, to jest tylko postulat, że to wygląda jak gęstość elektronowa, ale atom ma skończone rozmiary. No nie da się zrobić punktów nieskończoności, czy nawet punktów w zerze. Ten szereg logarytmiczny jest, daje obraz rozmyty, ale skończone rozmiary. I jeszcze jedno. Elektron pojawia się, elektron oczywiście też w cudzysłowie, punkty pojawiają się tu albo tam, ale nie robią tego jednocześnie, nie ma ich jednocześnie. To znaczy, że gęstość elektronowa jest dyskretna i co do zasady no, tworzy się sekwencyjnie. Oczywiście można potraktować gęstość elektronową jako chmurę, ale jest to wynik nałożenia się albo bardzo szybkiej zmiany położenia, powiedzmy sobie, elektronów wokół jądra, no tutaj punktów wokół początku układów współrzędnych. No i ten punkt drugi i punkt trzeci powodują, że informacje z dwóch ostatnich punktów rozmijają się i to dramatycznie z właściwościami po pierwsze funkcji falowej, która znika w nieskończoności, oraz właściwościami stanu stacjonarnego wynikającymi z niezależnego od czasu równania Schrödingera, no bo stan stacjonarny nam mówi, że elektron jest wszędzie jednocześnie. No to było dość ciekawe, ale okazuje się, że ten model ma taką fundamentalną wadę, on jest nieskalowalny, to znaczy ja to mogę robić tylko, powiedzmy sobie, dla przyjąć, że mamy do czynienia z jednostkami atomowymi, dlatego że ten wynik maksimum, który tutaj widać, jest tylko dla R równego jeden.
To znaczy, oczywiście zmieniając wartość C M możemy to maksimum przesuwać, ale w ogóle ta, tego typu, nazwijmy to w cudzysłowie, gęstość elektronowa w ogóle się rozmywa. Te inne wykresy są paskudne. No więc no można potraktować od biedy jak maksimum odpowiadający maksymalnej gęstości elektronowej czy gęstości radialnej elektronowej stanu podstawowego atomu wodoru. Ale nie da się tego bezpośrednio zrobić na przykład w jednostkach S I C G S, tylko w jednostkach atomowych. To spowodowało, że ta nadzieja, jeśli można tak powiedzieć, na to, że to może mieć jakiś związek z atomem wodoru, no troszkę mi przygasła, dlatego że no szkoda tylko dla wartości równej jeden. Chciałbym mieć model tego typu, który jest niezależny od jednostek, to znaczy jakiekolwiek jednostki bym wziął, powinienem otrzymać obraz, który jest tutaj no taki jak ten, albo w każdym razie podobny z zachowaniem, powiedzmy sobie, cech, no, w którym radialna gęstość, no, w cudzysłowie elektronowa, by była podobna do takiej jak dla stanu podstawowego atomu wodoru. To udało mi się zrobić, ale to już następnym razem.